Aplikacja PITy 2020 Asystent. Importowanie danych z poprzednich lat. W celu pobrania danych osobowych z zeznania zapisanego w aplikacji PITy 2019 IPS do nowego rozliczenia za 2020 rok naciskamy na przycisk Nowe, użyj rozliczenia z poprzedniego roku lub w menu Rozliczenie Import z poprzednich lat. Jeśli nie pamiętasz lokalizacji, w której zapisano rozliczenie 2019, otwórz program PITy 2019 IPS. Otwieramy więc ten program i naciskamy na Otwórz zapisane. Pojawi się okno, a w nim obok przycisku Folder będzie widoczna ich lokalizacja. Kiedy już wiemy, gdzie są zapisane nasze dane, zamykamy PITy 2019. Następnie w PITy 2020 Asystent naciskamy przycisk Nowe, użyj rozliczenia z poprzedniego roku i otwieramy plik, którego lokalizację właśnie sprawdziliśmy.